Dzień z życia rolnika.
Tak jest, dokładnie. Dzień z życia rolnika. Zajebisty traktor masz. Ten obok też jest dobry. No popatrz. No, no, no. Jeszcze trochę kurwa i zaraz pali. Tylko sobie dziury w bucie nie zrób.
Zamknij oczy. One nie będą ci już teraz potrzebne.
Na pole!
Tylko ja i moja przestrzeń. Biorę z niej co najlepsze. Teraz tylko ja i moja przestrzeń. Biorę z niej co najlepsze i nie oddam. Wszyscy dawno w Morfeusza objęciach, ja sam. Bez kontroli, bez playbacku, bez cięcia. Wiem, ile mogę, tyle dam wam muzyki, talentu. Kiedy inni toną w morzu ekstrementów, ty się nie daj, słuchaj. Dzień dla takich jak ty wstaje, korzystaj, bo krótki, Bóg dwa razy go nie daje. Jak nielegal życie, pełne szumów i wypaczeń, przypałów, historii prostych. Tu zobaczysz dużo więcej niż w kurierze. Ciągle jeden z drugim, palijanka. Dziś menu standard, piwka znowu opalona. W domu dziecko, żona, klitka też nieopłacona. I co ma zrobić, powiedz, ja notuję to spod powiek. I nie oceniam, tylko daję na talerzu, co się kręci w twojej wieży. Kiedy nocą wracam, kładę na stół obie dłonie, patrzę na nie, myślę sobie, wytrzymam, utonę. Już nie biegam po podwórku z piłką w podartych portkach i nie podglądam starszych dziewczyn na koloniach. Tamte chwile już daleko za mną, są coraz bledsze. Mały wariat dorósł, przypomina do nia jeszcze. Mam farta, wiem o tym, wielu go nie ma. Mam coś, co kocham i kogoś, z kim to dzielę. Dla wszystkich, o których myślę teraz w nocy. Nucę refren, ale potrzebuję kogoś do pomocy. Tylko ja i moja przestrzeń. Biorę z niej co najlepsze. Teraz tylko ja i moja przestrzeń.
Biorę z niej co najlepsze i nie oddam. Mam coś, czego nie mają inni, wiem. Z tego powodu mam czuć się winny. Nie, biorę dla siebie co trzeba, zgarnę co mi jest dane. Mam talent, chociaż nic nie planowałem. Ranek witam jak szansę, gdy zmierzcha mam niedosyt. Jak kancel, gdy padam mówię dosyć. Czas, rodzina, miłość, najdroższe mi ziarna. Chciałbym pole ich uprawiać. Wizja marna, ilu się już pogubiło, ilu jeszcze nie pytaj, ilu źle nadepnęło. Hipnozą życie płyta, kręci się w kółko, a my jak stamtąd zbieramy jak rowki dni uczucia Saigon, kurz tygodnie lecą. Niezmienne tempo, wypadek na trasie nie jest opcją przyjemną. Nic nie wiesz na pewno, jutro jak szkicanie foto. Oby do piątku i oby zlał się z sobotą. Marzenia, zdrowym być, mieć za co żyć, mieć dach nad głową, pod nim z bliską się osobą. Dlaczego tak trudno, pytasz? Ja nie odpowiem, nie jestem Bogiem, przemyśl to sobie. To, że nagrywam, że daję wam wiarę we własne siły, że rozmywam wam zamęt, to znaczy tylko, że wymagam od was więcej. Co ty zrobisz, sam nie wiem, miej swoją przestrzeń. Tylko ja i moja przestrzeń. Biorę z niej co najlepsze. Teraz tylko ja i moja przestrzeń. Biorę z niej co najlepsze i nie oddam. Tylko ja i moja przestrzeń. Biorę z niej co najlepsze. Teraz tylko ja i moja przestrzeń.
Mówią, możesz wszystko, więc głowę mam spokojną. Może ty, ja wiem, że czegoś mi nie wolno. Mówią, to się opłaca, więc skąd skrupuły? Ja wolę wiedzieć, co warto, niezależnie od sumy, niezależnie od dumy, reperkusji i skutków, nawet gdy uwodzi głupców i idą za czymś tłumy. Mówią, prać brudy należy w wąskim gronie za kurtyną, ale cóż, i tak masz brudne dłonie. Stoję, nic więcej, nic mniej niż człowiek, z każdą wadą i zaletą gotów konsekwencje ponieść, stanąć w obronie lub uderzyć pierwszy, milczeć lub wziąć pióro i pisać trudne wersy.
I nawet jeśli milczę, gdy trzeba krzyczeć, nawet kiedy krzyczę, gdy powinienem milczeć, sumienie da mi znać. Popiół mam zawsze przy sobie i nie musisz mi pomagać, sam wysypię go na głowę. To tylko krok, by granice przekroczyć, spuścić wzrok, nie patrzeć w oczy. Przeszłość oddzielić grubą kreską, lecz może zdążę ułożyć jeszcze wszystko przed śmiercią. To tylko krok, by pomyśleć i się cofnąć, zatrzymać w gardle słowo, które może kogoś dotknąć. Czasem nie wolno odpuścić i stanąć z boku, bo w życiu są sprawy dużo ważniejsze niż spokój. Nie chcę decydować o tym, co uważasz za słuszne, lecz dlaczego tylko ja mam uważać? Kłótnie zniszczyły wiele relacji na mej drodze, ale cóż, wiem co myślę, nie na wszystko się zgodzę. Nie mam zamiaru spełniać czyichś oczekiwań, w życiu nie chodzi o to, by sympatię zdobywać, więc czasem ktoś zarzuci ci egoizm i co z tego? Masz wszelkie prawo do tego, by się bronić, to boli. Kiedyś blisko, teraz sobie obcy ludzie i trudno, tak musiało być. Nie mam złudzeń, nie mam pretensji, nie czuję nienawiści, wszystkiego najlepszego. Obcy jest mi smak zawiści, mszczą się słabi, nawiedzeni chcą cię zbawić. Czasami duma nie pozwala spraw naprawić. Cóż, czasem granice ktoś przekracza, a w życiu nie ma powrotów, czas przecież nigdy nie zawraca. To tylko krok, by granice przekroczyć, spuścić wzrok, nie patrzeć w oczy. Przeszłość oddzielić grubą kreską, lecz może zdążę ułożyć jeszcze wszystko przed śmiercią. To tylko krok, by pomyśleć i się cofnąć, zatrzymać w gardle słowo, które może kogoś dotknąć. Czasem nie wolno odpuścić i stanąć z boku, bo w życiu są sprawy dużo ważniejsze niż spokój. Tak wiele ocen wystawionych zbyt pochopnie, wiele decyzji podjętych zbyt gwałtownie wracały do mnie, dlatego dziś biję się z sobą jedynie, a w życiu innych stoję obok. Czasem możemy nie znać czyjejś motywacji do czynu i oddalamy się od racji, obierając zły azymut. Słowo do wszystkich depozytariuszy prawdy, przyjdzie dzień, kiedy los to właśnie z was zadrwi. Jeśli nie znasz warunków, fakty są ci obce, jakbyś mieszkał na księżycu i chciał mówić coś o Polsce. Czasem kompleksy biorą górę nad rozsądkiem, ale twoje porażki z sobą to nie jest mój problem. Kiedyś za wszystko w życiu sam odpowiem, nikt mniej i nikt więcej, po prostu człowiek. Gdzie jest granica, co wolno i co warto szukam, a każdy krok jest dla mnie w życiu niespodzianką. To tylko krok, by granicę przekroczyć, spuścić wzrok, nie patrzeć w oczy. Przeszłość oddzielić grubą kreską, lecz może zdążę ułożyć jeszcze wszystko przed śmiercią. To tylko krok, by pomyśleć i się cofnąć, zatrzymać w gardle słowo, które może kogoś dotknąć. Czasem nie wolno odpuścić i stanąć z boku, bo w